Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szarlotkę. Potrzebować będziemy na ciasto dwie i pół szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, trzy czwarte szklanki cukru, będzie to słodka, zaznaczam słodka, bo możemy dać pół, dwa jajka, dwie łyżki kwaśnej śmietany i dwadzieścia deko stopionego masła. I składniki ciasta zarabiamy, a tutaj mam półtora kilograma jabłek. Jabłka obiorę i pokroję, a na patelni, rondlu mam dwie łyżki stopionego masła i trzy łyżki cukru. Więc to masło z tym cukrem zacznę karmelizować i dodawać jabłka. Jabłka pokroję na mojej ręcznej krajalnicy i będziemy mieli szarlotkę. Ciasto zarabiam, później podzielimy na dwie części i pozostawiam w zimnym miejscu i przygotowuję jabłka. Tak. Ciasto już mam zarobione, daję na tak około, jak zrobię jabłka, około trzydziestu minut do lodówki. Ciasto, większą część podzieliłam oczywiście na dwie części, wyłożyłam do formy, a mniejszą rozwałkowałam i wycięłam sobie takie kółeczka. Jabłka mam podsmażone, a że są dosyć soczyste, więc ciasto oprószę bułką tartą. Powierzchnię oprószę bułką tartą, a do jabłek dodam cynamonu, jeżeli lubimy, jeżeli nie, to nie dodajemy. Ja uwielbiam cynamon, więc dodajemy cynamon. I mieszam i wyłożę jabłka na przygotowane ciasto. Jest to uzależnione od soczystości jabłek, bo każde jabłka są inne i jeżeli są dosyć takie soczyste, to należy zabezpieczyć. Tak.
Całą powierzchnię rozprowadzamy jabłka. I teraz układamy przygotowane kółeczka. I tak przygotowane ciasto będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Szarlotka wędruje do piekarnika. I tak oto szarlotka jest upieczona. Wierzch oprószę cukrem pudrem i ukroimy kawałeczek. Tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Szarlotka.